Nazywam się Klara, ale moi przyjaciele mówią na mnie Tartar. Nie pytaj mnie dlaczego. Od kiedy poznałam ten materiał, moje życie przybrało nowy kierunek. Dał mi odwagę, by podzielić się swoją historią z osobami wokół mnie. Trzy tygodnie temu opowiedziałam moim rodzicom i młodszemu bratu, co się wydarzyło. Tydzień temu podzieliłam się tym z moim mężem i resztą rodziny. Otrzymałam wiele spojrzeń, ale ogólnie wszyscy wydawali się wspierać. Czasami zastanawiam się, czy naprawdę we mnie uwierzyli, czy może przypisali wszystko depresji poporodowej, która mogła być czymś stworzonym przez moją wyobraźnię. Nie wiem, czy tak jest, ale wyzwalające jest zrzucenie tego ciężaru z piersi. Pisząc to, myślę o tym, jak wyjaśnić tym, którzy nigdy nie doświadczyli śmierci, ani nie zajrzeli na drugą stronę. Więc zacznę od początku i pójdę dalej. W styczniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku odkryłam, że jestem w ciąży z naszym czwartym dzieckiem. Od chwili poczęcia coś wydawało mi się inne. Dwa miesiące później zdiagnozowano u mnie łożysko przodujące. Dla wszystkich mężczyzn, którzy to oglądają, dzieje się to, gdy łożysko formuje się blisko ujścia macicy, co zwiększa ryzyko poronienia i innych komplikacji. W każdym razie łożysko przodujące było najmniejszym z naszych problemów, ponieważ zrobiliśmy test wód płodowych, aby zidentyfikować możliwe problemy, które mogłyby dotyczyć dziecka i nie otrzymaliśmy najlepszych wiadomości. Poinformowano nas, że istnieje duże prawdopodobieństwo, że dziecko ma zespół Downa. Myśl o posiadaniu dziecka z potrzebami specjalnymi w wieku czterdziestu lat przerażała mnie. Niektóre z moich pierwszych myśli dotyczyły tego, co stanie się z nim lub z nią po mojej śmierci. Kto zajmie się tym dzieckiem? Naturalnie pojawiła się kwestia aborcji, mimo że mój mąż i ja od razu odrzuciliśmy tę możliwość ze względu na naszą wiarę. Zostałam umieszczona w spoczynku i polecono mi unikać wszelkiej wyczerpującej aktywności. Około siódmego miesiąca poczułam uczucie przepływu i krzyknęłam do mojej matki, aby wezwała karetkę. Aby złagodzić sytuację, to co myślałam, że są moimi wodami płodowymi, w rzeczywistości okazało się krwawieniem spowodowanym krwotokiem. Zostałam szybko przewieziona do szpitala i natychmiast przygotowana do cesarskiego cięcia w trybie pilnym. Wróciłam na salę operacyjną i od tego momentu straciłam pełną świadomość. Dziwna rzecz w związku z aktem umierania i samą śmiercią to obserwowanie tego, jak się dzieje. Podążałam za swoim ciałem do sali operacyjnej, gdzie lekarz wymamrotał kilka wybranych słów i powiedział: tracimy ją, otwierajcie, musimy wydobyć dziecko, życie matki omówimy później. Obserwowałam, jak mnie cieli, aby wydobyć mojego przedwcześnie urodzonego syna i pamiętam, że słyszałam lekarza mówiącego, że nie wiedział, czy dziecko przeżyje, a działania ratunkowe powinny być rozpoczęte, gdy szyli mój cesarski brzuch.
Jedna pielęgniarka prowadziła mi masaż serca, podczas gdy inna dostarczała mi tlen. Byłam świadkiem tego wszystkiego z absolutnym zdumieniem. Ostatnia rzecz, jaką pamiętam, to to, że lekarz mówił, że muszą mnie wstrząsnąć. W tym momencie zostałam pociągnięta w górę z prędkością, którą opisałabym jako jazdę z klifu do nieba. Czy pamiętasz, jak szybko się spada w marzeniu? Cóż, to była prędkość, ale w górę. Zaczęłam wznosić się coraz szybciej, aż nagle się zatrzymałam. Witaj, Klara. Czekaliśmy na ciebie. Usłyszałam głos w moim umyśle. Kiedy spojrzałam dookoła, moje oczy zaczęły się rozjaśniać i mogłam zobaczyć, gdzie jestem. W przepięknym mieście, jak kryształ, które żaden baśniowy świat nie mógłby dorównać. Usłyszałam głos ponownie. Witaj w domu, Klara, czekaliśmy na ciebie. Rozejrzałam się, aż znalazłam źródło głosu. Mężczyzna, którego zobaczyłam, nie był najpiękniejszy, ale nie był też odpychający. Miał brązową brodę, brązowe oczy i najpiękniejszy uśmiech, jaki kiedykolwiek widziałam. Jego skóra miała oliwkowy odcień podobny do opalenizny surferów. Jego tunika i złoty pas wokół talii całkowicie mnie hipnotyzowały. Czekałeś na mnie? Tak, odpowiedział mężczyzna. Dlaczego ja, Klara? Skończyłaś swoją misję. Czas wrócić do domu, powiedział głosem pełnym życzliwości. Nie, to nie jest moje, że Jezus był zupełnie inną istotą. A może nie byłam tak związana z religią, jak mi się wydawało? Panie, przepraszam, że nie rozpoznałam, kim tak naprawdę jesteś. Proszę, przebacz moją ignorancję. Uspokoił mnie, mówiąc, że nie ma potrzeby, żebym błagała o przebaczenie, a następnie ujawnił, co mnie czeka, gdy wrócę. Kiedy mówił, gestykulował w stronę tego, co wydawało się być domem, który twój ojciec przygotował dla mnie. Im bardziej mi to pokazywał, tym trudniej było mi zapragnąć powrotu. Jezus dostrzegł moje wahanie i z delikatnością zapewnił mnie, że nie muszę wracać. Wiedziałam jednak, że to konieczne. Zanim zostałam odesłana z powrotem, zaprezentowano mi przyszłość, która mogła, ale nie musiała się zrealizować. Chcę, aby ludzie zrozumieli, że nic nie jest nieodwracalne. W dwa tysiące czterdziestym drugim roku wielkie trzęsienie ziemi podzieli nie tylko zachodnią część Stanów Zjednoczonych, ale również dużą część Azji. Części Kalifornii zostaną wchłonięte przez morze, a Japonia i Korea całkowicie znikną. To doprowadzi do serii małych konfliktów, które ostatecznie około dwa tysiące czterdziestego ósmego roku skonsolidują się w wojnę światową. Jak w każdej wojnie wszystko będzie walczone o zasoby. Wojna osiągnie swój szczyt w dwa tysiące pięćdziesiątym trzecim roku, ale nie wcześniej niż trzy największe potęgi, Rosja, Chiny i Stany Zjednoczone, dojdą do punktu, w którym grozi im wojna nuklearna. To czas, abyś wróciła, powiedział Jezus. Jestem gotowa.
Obudziłam się, słysząc lekarza, który kazał znów ją uderzyć. Pamiętam, że krzyknęłam, a potem znów zemdlałam. Cesarskie cięcie z trzema złamanymi żebrami z powodu masażu serca. Podczas rekonwalescencji wciąż pytałam pielęgniarki, jak długo byłam martwa. One zawsze miały odległy wzrok i szybko zmieniały temat. Z czasem przestałam o to pytać, bo wiedziałam, że nigdy nie dostanę od nich jasnej odpowiedzi. Przyznaję, że to wszystko może brzmieć nieco surrealistycznie, ale to, co przeżyłam, było autentyczne. Nie wiem, ile minut ani nawet sekund byłam martwa, ale wiem, że nie mogę zignorować pilności powrotu. Przeszłam przez moment intensywnego objawienia i musiałam upewnić się, że moje dziecko będzie w porządku. To miejsce dawało mi spokój, szczęście i całkowity brak bólu, ale moje serce było zwrócone ku moim dzieciom. W głębi duszy wiedziałam, że naprawdę mnie potrzebują i nic nie powstrzyma mnie przed powrotem. Dlaczego tak pragniesz wrócić? Zapytał mężczyzna, wydając się zaskoczony moim wyborem, by nie chcieć zostać. Muszę być z moimi dziećmi, one mnie potrzebują. Proszę, pozwól mi wrócić, błagałam. Masz wokół siebie wszystkich swoich bliskich. Jesteś gotowa zrezygnować z tego wszystkiego? Zapytał. Tak, odpowiedziałam, a on uśmiechnął się, ujawniając, że byłam pierwszą duszą, która błagała o powrót, a nie o pozostanie. Po chwili refleksji zadeklarował: Twoje ciało nie jest jeszcze gotowe do powrotu. Jeśli wrócisz teraz, twoje ciało nie wytrzyma i nie będziesz mógł wrócić. Idź ze mną, powiedział, wyciągając rękę. Wzięłam jego dłoń i zaczęliśmy iść razem. Miłość, która emanowała z jego dotyku, sprawiła, że zaczęłam na nowo rozważać swoją decyzję. Podczas spaceru ulicami kryształowego miasta zaczęłam widzieć swoje życie rozwijające się przed moimi oczami. Słyszałam wiele historii o przeżyciach bliskich śmierci, które ujawniały, że jest to przegląd życia, ale mój okazał się inny. Zamiast ekranu lub urządzenia zajmującego się wyświetlaniem, zobaczyłam to, co nazywam obrazami duszy. Widziałam swoje narodziny od Boga, zostałam tchniona w istnienie i błagałam Go, aby posłał mnie na ziemię, gdzie będą rodzice, których wybrałam. Mniej emocjonujące chwile odeszły na bok, ale zobaczyłam mój ślub i narodziny naszych dzieci, a potem ponownie wizualizowałam swoją śmierć na stole operacyjnym. Nie wiem, czy to przez czystość duszy w tym miejscu, ale na końcu przeglądu życia widziałam, jak obejmuje tego mężczyznę, a w łzach uspokajał mnie, mówiąc: wszystko w porządku. Przytrzymał mnie, gdy wyjaśniał, że to się dzieje z każdym, gdy rewidują swoje życie z perspektywy mojego ojca. Oczywiście, wymamrotałam. Nie zdawałam sobie sprawy, że jestem z Jezusem. Może to tylko moje uprzedzenia. Byłam w domu i postanowiłam wrócić z powodu moich dzieci.
Jak wspomniałam na początku, dzielenie się tym z moją rodziną spotkało się z wieloma dziwnymi spojrzeniami. Jednak nikt nie był dla mnie niegrzeczny z powodu tego doświadczenia. Ach, i zanim zapomnę, tak, mój syn przeżył. Nie ma oznak zespołu Downa ani żadnych innych problemów, mimo że urodził się prawie dwa miesiące przed czasem. Bóg jest niesamowity przez cały czas, nawet gdy o to nie prosimy. Dbaj o siebie i dziękuję za przeczytanie tego. Dziękuję Tobie, Klara, za podzielenie się swoim doświadczeniem. Cieszę się, że Twoje dziecko również poradziło sobie bez problemów zdrowotnych. Chcę podkreślić, że to nie jest pierwszy raz, kiedy czytam o doświadczeniu bliskiej śmierci związanym z potencjalną wojną światową, ale to pierwsze, które dotyczy trzęsienia ziemi, które praktycznie pochłania wyspy Japonii oraz zarówno Korei Północnej, jak i Południowej. Mogę tylko sobie wyobrazić, że przesunięcia ziemi są przyczyną tych małych wojen i ewentualnej wojny światowej. Na koniec chciałabym podziękować za Twoje modlitwy. To naprawdę wiele dla mnie znaczy. To kończy moje dzisiejsze doświadczenie. Czy uważasz, że zbliżamy się do nowej wojny światowej? Czy sądzisz, że trzęsienie ziemi byłoby wystarczająco silne, aby zatopić części Kalifornii, tak jak Japonii i Półwyspu Koreańskiego? Daj nam znać swoją opinię w sekcji komentarzy poniżej. Jak zawsze dbaj o bezpieczeństwo i bądź błogosławiony.